Drętwienie nóg to nie jest zwykłe zmęczenie ani efekt siedzenia w niewygodnej pozycji. To sygnał, którego nie wolno bagatelizować, bo w wielu przypadkach może oznaczać poważne problemy zdrowotne. Lekarze ostrzegają, że mrowienie i drętwienie nóg to jeden z objawów, który potrafi być pierwszym znakiem chorób kręgosłupa, układu krążenia, a nawet cukrzycy. W tym filmie opowiem Ci, co naprawdę dzieje się w nogach, kiedy zaczynają drętwieć, jakie są najczęstsze przyczyny i czym różni się drętwienie niewinne od tego groźnego. Zobaczysz, w jakich sytuacjach można pomóc sobie zmianą codziennych nawyków, a kiedy absolutnie nie wolno zwlekać z wizytą u lekarza. Zostań ze mną do końca, bo poznasz też proste sposoby na to, jak wspierać swoje nogi każdego dnia, aby zmniejszyć ryzyko drętwienia i poprawić komfort życia. To wiedza, która może uchronić Cię przed poważniejszymi problemami i sprawić, że szybciej zareagujesz na sygnały, jakie wysyła Twoje ciało. Zastanówmy się teraz, co właściwie dzieje się w nogach, gdy zaczynają drętwieć. Ten objaw pojawia się wtedy, gdy nerwy albo naczynia krwionośne nie działają tak, jak powinny. To trochę jak z przewodem elektrycznym. Jeśli kabel jest przygnieciony, sygnał nie dociera tam, gdzie powinien. Najczęstszy mechanizm to ucisk nerwów. Kiedy siedzimy dłużej w jednej pozycji albo mamy na sobie zbyt ciasne ubrania, nerwy zostają uciśnięte i pojawia się charakterystyczne mrowienie, jakby tysiące igiełek kłuło w skórę. Zwykle ustępuje po zmianie pozycji, ale jeśli powtarza się często, może świadczyć o poważniejszym problemie. Drugi powód to problemy z krążeniem. Jeśli krew nie dopływa w wystarczającej ilości do tkanek, mięśnie i nerwy nie dostają tlenu, a nogi zaczynają drętwieć i boleć. To może być znak chorób naczyń albo osłabienia pracy serca. Trzecia możliwość to niedobory minerałów, zwłaszcza magnezu i potasu. Bez nich mięśnie i nerwy nie funkcjonują prawidłowo, a efektem bywają drgania, skurcze i właśnie drętwienie. To pokazuje, że jeden objaw, mrowienie nóg, może mieć wiele różnych źródeł, od zupełnie błahych po naprawdę poważne. Zacznijmy od tych najbardziej powszechnych i na pozór niewinnych powodów drętwienia nóg. Wiele osób doświadcza tego uczucia po prostu dlatego, że zbyt długo siedzi w jednej pozycji. Jeśli noga jest podkurczona albo uciskana, nerwy i naczynia krwionośne zostają przygniecione, a sygnały przestają prawidłowo krążyć. Wystarczy wstać, rozprostować nogi i problem zwykle znika. Podobnie działa zbyt ciasne ubranie czy obuwie. Mocne ściągacze skarpet, opinające spodnie albo źle dobrane buty mogą powodować ucisk, który prowadzi do chwilowego mrowienia i drętwienia. To nie jest groźne, ale jeśli dzieje się często, warto zwrócić na to uwagę. Innym powodem bywa odwodnienie. Gdy organizm ma za mało płynów, krew staje się gęstsza, a mięśnie i nerwy gorzej pracują. Pojawiają się skurcze, a wraz z nimi uczucie zdrętwienia. Nie można zapominać o niedoborach minerałów, zwłaszcza magnezu i potasu.
Ich brak sprzyja zaburzeniom przewodnictwa nerwowego i właśnie drętwieniu. To częsty problem po 50. roku życia, kiedy dieta jest mniej urozmaicona. Te przyczyny same w sobie nie są groźne, ale mogą być sygnałem ostrzegawczym. Jeśli drętwienie zdarza się codziennie, nie wolno go już bagatelizować. Drętwienie nóg bardzo często ma swoje źródło w kręgosłupie. Z wiekiem pojawiają się zmiany zwyrodnieniowe, krążki międzykręgowe tracą elastyczność, a kanał kręgowy może się zwężać. Kiedy dochodzi do ucisku na nerwy wychodzące z kręgosłupa, pojawia się charakterystyczne mrowienie, ból i drętwienie, które schodzi aż do uda, łydki czy stopy. Najbardziej znanym przykładem jest rwa kulszowa. Nerw kulszowy to najdłuższy nerw w ciele, a gdy zostaje uciśnięty, daje bardzo silne objawy, od kłucia i pieczenia, aż po drętwienie całej nogi. Innym problemem jest tak zwana stenoza, czyli zwężenie kanału kręgowego. Wtedy ból i mrowienie pojawiają się głównie podczas chodzenia, a ustępują, gdy się usiądzie lub lekko pochyli do przodu. Takie objawy bywają mylone z chorobami krążeniowymi, bo również nasilają się przy wysiłku. Różnica jest jednak taka, że w przypadku ucisku nerwów ulgę przynosi zmiana pozycji, a nie tylko odpoczynek. To ważne, żeby nie lekceważyć sygnałów z kręgosłupa. Jeśli drętwienie nóg pojawia się często, zwłaszcza w połączeniu z bólem pleców czy mrowieniem rąk, konieczna jest dokładna diagnostyka. Nerwy to delikatna struktura i ich uszkodzenia mogą być nieodwracalne. Drętwienie nóg może być też poważnym sygnałem problemów z układem krążenia. Kiedy krew nie dociera w odpowiedniej ilości do tkanek, nerwy i mięśnie zaczynają cierpieć z powodu niedotlenienia. Objawia się to właśnie mrowieniem, bólem i uczuciem ciężkości. Jedną z najczęstszych przyczyn jest miażdżyca tętnic kończyn dolnych. W naczyniach odkładają się złogi cholesterolu i wapnia, które zwężają światło tętnicy. Skutek to ból i drętwienie pojawiające się przy chodzeniu, zwłaszcza w łydkach, tak zwane chromanie przestankowe. Charakterystyczne jest to, że objawy ustępują po krótkim odpoczynku. Drugi problem to przewlekła niewydolność żylna. Gdy zastawki żylne nie działają prawidłowo, krew cofa się i zalega w nogach. Pojawiają się obrzęki, uczucie ciężkości i mrowienie, które nasila się wieczorem. Najgroźniejszym stanem jest zakrzepica żył głębokich. Tworzący się skrzep blokuje przepływ krwi, a noga staje się obrzęknięta, bolesna i może drętwieć. To stan wymagający natychmiastowej pomocy medycznej, bo skrzep może oderwać się i spowodować zator płucny. Dlatego jeśli drętwieniu nóg towarzyszą obrzęki, ból przy chodzeniu albo nagła jednostronna opuchlizna, to sygnały, których nie wolno ignorować. Kolejną bardzo częstą, a jednocześnie podstępną przyczyną drętwienia nóg jest neuropatia, czyli uszkodzenie nerwów obwodowych. Najczęściej wiąże się ona z cukrzycą, ale może też wynikać z innych chorób. W przypadku cukrzycy nadmiar glukozy we krwi działa toksycznie na nerwy.
Z czasem włókna nerwowe zaczynają gorzej przewodzić impulsy, a ich uszkodzenia dają bardzo charakterystyczne objawy. Nogi mogą piec, boleć jak przy ukłuciach igłami albo sprawiać wrażenie, jakby były mu z waty. Często pojawia się też mrowienie, drętwienie czy brak czucia, szczególnie w stopach. Najbardziej niebezpieczne jest to, że z czasem pacjent przestaje czuć ból i nie zauważa drobnych ran czy otarć. Takie niewielkie urazy mogą łatwo przerodzić się w trudno gojące się owrzodzenia. To dlatego osoby z cukrzycą muszą codziennie oglądać swoje stopy i dbać o odpowiednie obuwie. Neuropatia nie pojawia się z dnia na dzień. Rozwija się powoli, a jej pierwsze objawy bywają lekceważone. Dlatego jeśli zauważysz u siebie drętwienie, pieczenie czy kłucie nóg, szczególnie w nocy, to sygnał, którego absolutnie nie wolno ignorować. Drętwienie nóg może być też objawem innych poważnych chorób, o których rzadko się myśli na co dzień. Jednym z nich jest udar. Kiedy dochodzi do zaburzeń przepływu krwi w mózgu, nagłe drętwienie jednej nogi, często połączone z drętwieniem ręki lub połowy twarzy, może być pierwszym objawem. To sytuacja, w której liczy się każda minuta. Natychmiastowe wezwanie pomocy jest absolutnie konieczne. Druga grupa to choroby autoimmunologiczne, takie jak stwardnienie rozsiane. Układ odpornościowy atakuje wtedy własne nerwy, co prowadzi do zaburzeń czucia, osłabienia mięśni i właśnie drętwienia kończyn. Problemy z tarczycą, zwłaszcza niedoczynność, także mogą powodować takie dolegliwości. Spowolniony metabolizm i zaburzona gospodarka wodna wpływają na nerwy i naczynia, a objawy często nasilają się stopniowo. Nie wolno zapominać o skutkach ubocznych leków. Niektóre preparaty na nadciśnienie, depresję czy choroby nowotworowe mogą powodować mrowienie i drętwienie nóg. To wszystko pokazuje, że drętwienie nóg nigdy nie powinno być traktowane jako błaha sprawa. Może kryć się za nim coś znacznie poważniejszego niż zwykłe zmęczenie. Są sytuacje, w których drętwienie nóg staje się sygnałem alarmowym i wymaga natychmiastowej reakcji. Lekarze podkreślają, że to tak zwane czerwone flagi, objawy, których absolutnie nie wolno bagatelizować. Pierwsza z nich to nagłe, jednostronne drętwienie nogi, zwłaszcza jeśli pojawia się razem z bólem, obrzękiem czy zaczerwienieniem. To może być oznaka zakrzepicy, czyli obecności skrzepu w żyle głębokiej. W takim przypadku trzeba natychmiast zgłosić się po pomoc. Druga sytuacja to drętwienie połączone z utratą siły w nodze albo problemami z równowagą. Jeśli dodatkowo pojawia się drętwienie ręki czy twarzy, może to oznaczać udar. To stan zagrożenia życia. Tu liczy się każda minuta. Kolejna czerwona flaga to drętwienie, któremu towarzyszą duszności, ból w klatce piersiowej czy nagłe osłabienie. Takie objawy mogą wskazywać na poważne problemy z sercem lub płucami. Jeśli więc drętwienie nóg pojawia się nagle, jest jednostronne, silne lub towarzyszą mu dodatkowe niepokojące objawy, nie wolno czekać. To sygnał, że organizm ostrzega cię przed czymś naprawdę groźnym.
Na szczęście w wielu przypadkach można sporo zrobić samemu, żeby zmniejszyć ryzyko drętwienia nóg i poprawić ich kondycję. Najważniejszy jest ruch, nawet krótki spacer, ćwiczenia rozciągające czy wspięcia na palce w domu działają jak naturalna pompa dla krwi i limfy. To sprawia, że nerwy i mięśnie dostają więcej tlenu i składników odżywczych. Drugim krokiem jest nawodnienie. Regularne picie wody pomaga utrzymać odpowiednią gęstość krwi i wspiera pracę nerwów. Seniorzy często piją zbyt mało, bo nie czują pragnienia, a to tylko pogłębia problem. Ogromne znaczenie ma dieta. Produkty bogate w magnez, potas i witaminy z grupy B wspierają układ nerwowy i mięśniowy. Banany, orzechy, zielone warzywa liściaste, ryby czy pełnoziarniste produkty to naturalna pomoc przeciwko mrowieniu i skurczom. Warto też zadbać o wygodne obuwie i unikanie długiego siedzenia w jednej pozycji. Co godzinę dobrze jest wstać, rozprostować nogi i zmienić ułożenie ciała. No i oczywiście kontrola chorób przewlekłych. Regularne badania cukru, ciśnienia i cholesterolu pozwalają wychwycić problemy, zanim objawią się one jako drętwienie nóg. Drętwienie nóg to nie jest błaha sprawa. To sygnał ostrzegawczy, który może oznaczać zarówno niewinne przeciążenie, jak i początek poważnej choroby. Widzieliśmy, że przyczyną mogą być zwykłe nawyki, jak siedzenie bez ruchu, ale też problemy z kręgosłupem, choroby naczyń, cukrzyca czy nawet udar. Dlatego najważniejsze jest, by nie ignorować tego objawu i obserwować swoje ciało. Jeśli drętwienie pojawia się sporadycznie, wprowadź więcej ruchu, zadbaj o dietę i nawodnienie. Ale jeśli jest częste, jednostronne, silne lub towarzyszą mu inne niepokojące objawy, nie zwlekaj z wizytą u lekarza. Wczesna reakcja może uchronić przed naprawdę poważnymi konsekwencjami. Dbaj o swoje nogi, bo to one niosą cię przez całe życie. A jeśli ten film okazał się dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał FitFakt. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów o zdrowiu po 50 i dowiesz się, jak prostymi krokami zadbać o swoje ciało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.